O! Jakiś kurwa ziomek.
Uuu.
Co to jest za tryb?
Podbój, a co?
Oha. O! Specjalista ma. Pancerz Shreka, pistoleci i granat.
Mm, jak specjalista?
Kurwa. Klasyczny żołnierz.
Jak? A to... What?
Pepans, Pepans, no.
No widzę, no. No to jak, jak się strzela? Z bazuki? Wszystkich?
O.
No. Ja biorę szturmowca i biorę bara sobie próbuję teraz. A, to jest ten.
Uuuu!
Co?
Ale mu wyjebałem tej.
Leży.
Kurwa, no ta gra jest jebana. Tam padł na raz, a ten dostał i przyje. A ja mogę licznik po drodze jest aktywny i nie mogę się zrespić. Ten na kurwa.
Ale tam jest kopalnia na maksa.
Do czołgu wszedł ziomek. Nie wiem, z kim on dostaje ty. Gdzie go, gdzie on był? Gdzie go zabiłeś?
Jak on nie dostaje? Jaki tu jest ten bar?
Czołg masz obok.
O, tu jest. Nie, bar jest lepszy chyba. Podoba mi się.
O kurwa.
Czemu nie ma? O kurde, jest otwarty teren na maksa, to jak ja się tu zespię.
Czy nie miałem asyst? Kurwa, to nie on.
O, ale dostał heada ty. Tego, co tam dojeżdżałeś.
Myślę, że tam jest jeden. To było dwóch.
Dwóch. Się nie respi życie?
Ale ich tu jest!
Stali z Nejda.
Jakaś apteczka się da.
Ale kopalnia, gościu!
Ja idę na strych. No kurwa mać, niejebane snajpery.
Fucking. Kopalniren. Nie wiem.
Tam w tym domu, w tym domu.
W tym Conquest Assault, że wszystkie, masz zaczyna z wszystkimi celami, oni cię jakby atakują. To jest takie połączenie trudne z tego.
Mhm.
W starych B F-ach to było.
Ej, w plecy dostaję, kurwa.
No, snajpera, no.
Jeszcze jeden.
Tam dwóch jest, patrz to.
No, leży też, kurwa, sma, smata, smata.
Dobra, na spokojnie trzeba podejść.
Ty się na C zrespiłeś?
Gdzie?
Na C? Jeden?
No.
To czołg, a nie, zniszczony, kurwa. A nie, tam jeszcze typ jest. Nie, jest czołg, jest czołg, jest czołg, jest czołg. Tam ty, ty.
Leży, co jest? Zaraz go trafiłem i leży.
Dobra, goodbye.
Nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
<laughs> Ale go wyjebało. A nasi tam stoją, no come on, kurwa. I need a kurwa heal.
Uuu.
Leży! Jeden był kurwa w tym. Kurwa, nie rozjebie go. Ej, garant jest O P, nie?
Co mówisz?
Garant jest O P, mówię.
Nie wiem, zabiłem jednego i stwierdzam, że tak, ale nie wiem. Nie, bez sensu.
Ej, kurwo, kurwa, w Tigerze.
B jeden, szybko.
Mhm, ale ich tam jest. Dobra, kurwa, to nie ma co wychylać tej.
Ale oni się wy, wy, wykładają się na tym S C P, ty, to jest mocne, dobra. W bunkrze leży.
Ła. Ja dostałem z prawej strony, mam zero. Kurwa, no ja pierdolę.
Ty jesteś w bunkrze?
A tam, nie, a tam tygrys tam leży, e, czy stoi do No nie, nie, to jest to jest słaba pozycja.
Nie, na dole. No bym się zrespił na tobie, ale jesteś w walce. O, dobra.
Znaczy nie jest aż tak słaba.
Łe! No chuj w dupę, kurwa, temu czołgowi. Jak ty tu przeżyłeś znowu dalej? Ale ich tu jest. Ej.
To jest tygrys, patrz to.
Ale jest nieaktywny, biały jest.
Jak, jak nie, jak
No, na biały jest, na, na drodze. Możesz go przejąć.
No, no o to właśnie mi chodzi, tylko tu nie idzie przejść. No, leży.
Kurwa, no serio, ładunek wybuchowy. Jak on tu doleciał? Ciężko w chuj, po prawej stronie. A, ty jeszcze nie, nie zrespiłeś się jeszcze.
No resztę nie nasi. O kurde.
To jest wkurwiające z tym garantem, że jak się respisz i chcesz strzelać, to on ci kurwa magazynek wkłada.
Ej, ale oni padają od tego S T G, to jest O P. Ale ich tu jest! Ale padają, jeden za drugim.
Plecy, kurwa, no.
Plecy, no. War, War God.
S T G, ty.
S T G O P. Stwierdzone, stwierdzone info. Jak to przeszkadza, to co tam możesz poza tam? T jeden szybko. Albo A jeden? A jeden, A jeden, A jeden, A jeden, A jeden.
De czołgi teraz jebać. No kurwa, no przecież to gdzie są nasi? I cały czas w plecy dostaję od tego kułora.
O fuck.
No, wyjebałeś się.
Tiger jeden, Tiger jeden.
Nie chcę nic mówić, ale to to wygląda, jakby było takie kurwa sztuczne w chuj, nie?
Coż tu
Ta rozgrywka, taka kurwa, wiesz. Jakbyśmy grali w jakąś free to play grę. No tak, tak się czuję. Serio ci mówię. Jakby nie mogli na przykład wybierasz tryb drugiej wojny i jakby nie mogli dać takiej samej rozgrywki.
Ej.
O, ja już leżę. Z Tigera. Jak na przykład B F pięć, o. Jakby tego nie mogli kurwa połączyć. To by się zajebiście grało.
No wiem.
Jakby takie na przykład dwie gry w jedną dali. Ale oni chyba, wiesz, tam nie myślą o tym, że tak.
Czuję się jak Battlefield jeden, nie? Bez kitu.
No mówię, no takie kurwa.
Ten Slender, ale leci ty.
Ja rzuciłem w gościa dynamit, nie? Wysadziłem, przeżył.
Bo tu medyk tylko może podnosić, mi się wydaje, wiesz?
Tam jest, za tym. Na zielony.
Aha.
No leży.
Mamy najlepszy team. Carry Gaming. Tam szturmosowy jeszcze bazuka by się przydała i było git.
O, miny to są.
Co, jedziemy?
Ale tam ktoś do niego strzela. Przecież to jest ich resp, nie? Także ciężko tam będzie.
No wiem.
Ale ja zaryzykuję i spróbuję do niego podbić. Czyż on spierdala? Chuj, w plecy to w plecy. Trzy. Dwa. No nie, nie.
A.
No czemu do mnie strzelasz już, śmieciu jebany? Ja się tylko czołgam. Jestem kurwa zwykłym żołnierzykiem, kurwo jebana.
Tylko ten w tym czołgu, że jest.
Więc mi mówić, nie, ale masz tam trzy czołgi. Na tym A. I czwarty jest kurwa trochę dalej.
My nie przejmujemy i tak i tak.
A!
Jak spierdoli tym czołgiem, ty. No chodź tu, kurwo. Dobra. No nie, no i snajper, no wypierdalaj. Z tym to... O, zginął. Easy, e, team dobry, nie? O, pierwsi jesteśmy. Ale masz fragów, kurwa, ty. Wszystkich w plecy. Ej, C przejęli. Czysto, czysto. Jebnego, ty, czekaj. Kurwa. No nigdzie nie ma ammo, nie? Kurwa. Tu nie można.
Ale... Ale akcja.
Gdzie?
Czerwone. Ale że to budowali to.
Nie, mi się broń zbugowała, nie mogę strzelać.
Szok.
Kurwa, plecy. No. Aha, ej, jak mam cztery kule w magazynku, to nie przeładuje mi garanta. Czaisz?
No bo Garant jest... Przecież Garanta się nie przeładowuje, no nie wiesz?
No to czemu miałem luzem cztery?
No bo strzeliłeś, tak?
Ale nie, no nie mogłem strzelać, rozumiesz? Bo miałem cztery w magazynku. A w magazynku nie mogłem załadować, nie wiem czemu. O, dostał, kurwa, Jeffrey. Jeffrey Bezos, no wypierdalaj śmieciu, no strzel ktoś do niego, kurwa. No jaka kurwa, nie? Chyba zmieniam.
Ej, masz po prawej. Za rzeką. Tu gdzieś za murkiem chyba był. Na tej mapie się pokazał. Jeffrey Bezos. Come on, Jeffrey, you can do it. Show her how. Mm-hmm. I'm looking for now. Ale wyjebało. Gabli sto dziewięć. No i oczywiście, kurwa, no jestem przy czołgu i nie mam tych, nie. On chyba zeskoczył z tego wiatraka.
Yo.
A, faktycznie był tu. Uh.
Zostałem wieżyczką.
Ło, tu jest snajper. Ej, typ jest do góry! Do góry, Kamil!
Co ty gadasz? O kurczę. Najdem mnie wy, wywalił.
Ale dobra pozycja tam jest, tej. Kurwa.
Zajebista.
Kurwa, mam biec znowu tam. Chuj, trzeba biec.
Na D jest chyba.
Jakieś autko? Chuja.
Idziemy na jeden?
No kurwa, no tam, do tej pozycji. No ten wiatrak.
No, jest dobra, ale jest też taka, wiesz.
Jest O P. Te S T G też kurwa naraz goście padają.
No mówię, jest takie O P.
Ole ich biegnie, ty kurwa.
Gdzie?
No z tego A.
Mnie wyczaił.
No mnie też chyba. Dobra, wyczaił nas.
No, no, D dwa.
Nie można się ruszać, jak się położysz, nie? I celujesz, to nie możesz się ruszać.
Zygzakiem gościu biegnie, no.
Ale zaznacz go.
Nie, bo mi zniknie, nie mogę już.
Tam jest, przy, na górce. Leży. What my buffet. O chuj, mam dwadzieścia O P.
Hans jeździ czołgiem.
Dobra, go, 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 teraz, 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 teraz.
<laughs> Tak mi wyskoczyło. Ja mam dwadzieścia P, kurwa. Się potknę i zginę.
Ja mam, ja mam trzydzieści.
Się potknę i zginę. Eee, w, to okno, okno! I dół!
Dwa czołgi to są.
No nie wiem, jak go rozjebać. Może się uda, może się uda.
No kurde.
A, nie trafiłem. Daj, resp się. Możesz?
No.
A mogę wziąć medyka. Idź pierwszy, masz więcej H P.
Clear.
Jeszcze, jeszcze po lewej.
Leżą. Spalona pozycja.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą od dołu. Kurwa, on wysadza to, jebie cię.
Nasi tu są, co tu wchodzą.
No wchodził jeden. Serio. Nie kłamie!
U.
No zabij się, gościu, kurwa. Bo mnie zdradzasz tylko, kurwa. Ale jakie to jest pobugowane wszystko, ja pierdolę, nie. No u... No, zabili go. No co jest ty? O, no i chuj, no. Kurwa. Chowaj się. Czołg podjeżdża.
Daj.
Jestem, jestem.
Łe, kurwa. No i chuj obił mnie, nie? Do dziesięciu.
Clear.
Easy tam, kurwa. O kurwa, co?
Czemu jest najwięcej asyst, a nie najwięcej fragów tutaj?
Nie. Dziwne to jest.